Tak, zaraz, zaraz. Siedź tam, nie ruszaj się.
Szanowni Państwo, otwieram obrady 18. sesji 8. kadencji Rady Miasta Krasnystaw. Na dzisiejszych obradach obecnych jest 10 radnych, co stanowi kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Witam serdecznie wszystkich Państwa. Przechodzimy do punktu drugiego, przyjęcie protokołu z obrad 17. sesji Rady Miasta. Przypominam, że protokół był dostępny w Urzędzie Miasta na stronie internetowej oraz wyłożony jest na dzisiejszej sesji. Czy ktoś z Państwa wnosi uwagi do treści protokołu?
Obecność jeszcze nie.
Nie widzę, wobec tego stwierdzam, że protokół został przyjęty. Przechodzimy następnie do przedstawienia i przyjęcia
Ale obecność teraz trzeba z forum sprawdzić.
porządku obrad.
Trzeba powiedzieć.
Proszę włączyć przyciskami aparaturę do głosowania.
Dwa razy trzeba nacisnąć.
Jeszcze trzy osoby nie zalogowały się. Kto się nie zalogował?
To są nasze numery?
Jest dobrze, obecnych jest 10 osób. Przechodzimy do punktu trzeciego, przedstawienie i przyjęcie porządku obrad. W materiałach na dzisiejszą sesję otrzymaliście Państwo porządek obrad. Ja wnoszę o wykreślenie z porządku obrad punktów od 4 do 7, następnie punktów od 9 do 17 i punktu 18. Mam pytanie do Państwa radnych, czy wyrażacie zgodę na to, aby głosowanie przeprowadzić nie oddzielnie, tylko zbiorczo nad tym porządkiem? Nie słyszę sprzeciwu, wobec tego przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa jest za wykreśleniem punktów, o których mówiłem, proszę przycisnąć przycisk.
Dziękuję bardzo. Wszyscy radni wyrazili zgodę, a teraz przejdziemy do głosowania nad porządkiem obrad. Porządek obrad nie obejmuje tych punktów. Punkt 8 stał się punktem czwartym, punkt 18 punktem piątym i punkt 20 punktem szóstym. Głosujemy teraz nad porządkiem obrad.
Nie.
Nie, nie, nie. Dwie osoby jeszcze nie wysłały. Dziękuję bardzo. Porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu czwartego, podjęcie uchwał. Pierwsza uchwała w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej miasta Krasnystaw. Uchwała ta była opiniowana przez połączone komisje. Komisje jednogłośnie pozytywnie zaopiniowały. Czy ktoś z Państwa ma pytania? Nie ma. Wobec tego przechodzimy. Kto jest za podjęciem uchwały? Proszę przycisnąć przycisk. Dziękuję bardzo. W głosowaniu brało udział 10 radnych. Jednogłośnie podjęto uchwałę. Następnie uchwała w sprawie zmiany w uchwale budżetowej miasta Krasnystaw na 2020 rok. Też była ta uchwała opiniowana na połączonych komisjach, uzyskała pozytywną opinię. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Ma pytania? Nie widzę. Wobec tego przechodzimy do głosowania. Dziękuję bardzo. W głosowaniu imiennym jawnym brał udział 10 radnych. Rada podjęła uchwałę jednogłośnie. Następnie uchwała w sprawie regulaminu utrzymania czystości porządku na terenie miasta Krasnystaw. Również pozytywna opinia połączonych komisji. Czy będą jakieś pytania bądź uwagi? Nie widzę. Wobec tego przechodzimy do głosowania.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie przy 10 głosach za. Następna uchwała w sprawie określenia szczegółowego sposobu i zakresu świadczenia usług w zakresie odbierania odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości i zagospodarowania tych odpadów. Również uchwała ta uzyskała pozytywną opinię połączonych komisji jednogłośnie. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę, wobec tego przechodzimy do głosowania. Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta jednogłośnie przy 10 głosach za. Następna uchwała w sprawie przyjęcia od wojewody lubelskiego przez miasto Krasnystaw obowiązku trzymania grobu i cmentarzy wojennych położonych na terenie miasta Krasnystaw. Ta uchwała również uzyskała pozytywną opinię połączonych komisji. Czy ktoś z Państwa ma pytania? Nie ma. Przechodzimy do głosowania. Dziękuję bardzo. W głosowaniu brał udział 10 radnych. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Następna uchwała w sprawie programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności na terenie miasta Krasnystaw w 2020 roku. Uchwała ta również uzyskała pozytywną opinię połączonej komisji. Czy ktoś z Państwa ma uwagi bądź pytania? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Dziękuję bardzo. W głosowaniu brało udział 10 radnych. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Następna uchwała w sprawie nadania i zmiany nazw ulic w mieście Krasnystaw. Czy ktoś z Państwa chciałby w tym punkcie zabrać głos? Nie widzę. Wobec tego też pozytywna opinia połączonych komisji była. Teraz przechodzimy do głosowania. Dziękuję bardzo. W głosowaniu brało udział 10 radnych. Rada jednogłośnie podjęła uchwałę. I ostatnia z uchwał w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność burmistrza Krasnegostawu. Komisja pozytywnie zaopiniowała tę uchwałę. Czy będą jakieś głosy bądź pytania ze strony Państwa? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania.
Jeszcze jedno. O, dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta jednogłośnie. I przechodzimy do przedostatniego punktu. Wolne wnioski i komunikaty przewodniczącego Rady Miasta. Tutaj udzielam głosu panu burmistrzowi Robertowi Kościukowi.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, mieszkańcy Krasnegostawu. W związku z rozprzestrzenianiem się koronawirusa w naszym kraju, w tym szczególnym i wyjątkowym dla nas wszystkich czasie, zwracam się z gorącym apelem do Państwa o zachowanie spokoju, jak i zastosowanie wszelkich zalecanych środków ostrożności. Blisko 3 tygodnie temu decyzją rządu wprowadzono szereg nakazów i zakazów, by chronić Polaków przed rozprzestrzeniającym się wirusem, przed tragicznymi skutkami, jakie niesie COVID-19. Ograniczenia przede wszystkim dotyczą możliwości przemieszczania się. W związku z tym, Szanowni Państwo, proszę o pozostanie w domu, za wyjątkiem drogi do i z pracy oraz załatwiania niezbędnych spraw życiowych. Przypominam, że wszystkie obecnie sprawowane i wprowadzane zasady obowiązują do 11 kwietnia włącznie, a granice naszego kraju natomiast pozostaną zamknięte do 13 kwietnia. Szanowni Państwo, proszę zatem o stosowanie się do zaleceń służb medycznych, sanitarnych, a także władz rządowych i samorządowych. Tylko wspólne, odpowiedzialne działanie może wpłynąć na opanowanie wzrostu zachorowań. Pragnę poinformować, że wszelkie informacje dotyczące pracy Urzędu Miasta znajdziecie Państwo na stronie internetowej miasta Krasnystaw. W sytuacji, gdy zajdzie już konieczność wizyty w urzędzie, proszę o wcześniejsze uzgodnienie telefoniczne lub mailowo terminu wizyty i rodzaju załatwianej sprawy. Apeluję również do osób, które wróciły z zagranicy, aby pozostały w miejscach wyznaczonych na czas kwarantanny. Dbajmy o bezpieczeństwo osób, jak i tych wszystkich, którzy są w naszym otoczeniu, najbliższych, ale również tych, z którymi się spotykamy na co dzień. Zachowanie ostrożności wobec zagrożenia jest nie tylko naszym obowiązkiem, ale jednocześnie przejawem odpowiedzialności w tej trudnej sytuacji. Szanowni Państwo, przed nami święta wielkanocne. Mam nadzieję, że będzie to spokojny czas. Życzę Państwu wszystkiego najlepszego, zdrowia i radości. Bardzo proszę o pozostanie w domach i przestrzeganie wszystkich procedur bezpieczeństwa. Pamiętajmy też o tym, by wspierać się i pomagać sobie nawzajem. Dziękuję.
Dziękuję panu burmistrzowi. Mam pytanie do państwa, czy w tym punkcie ktoś z państwa radnych chciałby zabrać głos?
Ja przypomnę, że w każdej chwili można składać między sesjami interpelacje. I też chciałbym przypomnieć, że na dzień dzisiejszy obowiązuje jeszcze nas ustawa dotycząca składania oświadczeń majątkowych. Oświadczenia te powinny być złożone do końca miesiąca kwietnia. Być może to ulegnie zmianie, ale na dzień dzisiejszy należy to uczynić do końca kwietnia. Nie widzę. Nikt z Państwa więcej nie chce zabrać głosu. Dobrze, w związku z tym, z wyczerpaniem porządku obrad zamykam 18. sesję 8. kadencji Rady Miasta Krasnystaw. Państwu i wszystkim mieszkańcom miasta życzę przede wszystkim dużo, dużo zdrowia. Dziękuję bardzo.